Piłkarze już są gotowi na rozpoczęcie meczu, czekają tylko na pierwszy gwizdek Mateusza Jędy, głównego arbitra tego spotkania.
I rozpoczynamy rundę wiosenną, piętnasta kolejka drugiej ligi, Błękitni Stargard, Śląsk dwa Wrocław.
I właśnie przed momentem sędzia dał sygnał do rozpoczęcia tego spotkania. Zaczynają je piłkarze grający w zielonych strojach, czyli zawodnicy rezerw Śląska.
Adrian Kwiatkowski
Kwiatkowski w swojej szarży wpada w pole karne obok trzech obrońców, zdołał jeszcze oddać strzał.
Przemysław być może miał
Bargiel, dośrodkowanie w pole karne, bardzo wysoko do tej piłki wyskoczył Jan Andrzejewski. Wszystko jednak zakończyło się na gwizdku sędziego Mateusza Jędy, który po zaprosił piłkarzy do szatni.
Sędzia główny kończy pierwszą połowę spotkania, po której Błękitni Stargard remisują bezbramkowo ze Śląskiem dwa Wrocław.
Zakończył w tym momencie pierwszą część spotkania. Błękitni Stargard po czterdziestu pięciu minutach remisują zero do zera niewielkiej odległości.
Ja zapraszam na piętnastominutowy relaks muzyczny, jednocześnie przypominając,
Śląskiem dwa.
Oddał jednak strzał obok bramki strzeżonej przez Pawła Budzyńskiego. Generalnie ta pierwsza część spotkania toczyła się w środkowej strefie boiska.
i mamy gwizdek rozpoczynający drugą część spotkania. Jeszcze raz przypomnę, Błękitni Stargard, Śląsk dwa Wrocław.
Minimalną przewagę pozycyjną uzyskali Stargardzianie.
Wówczas naprawdę natomiast
Dużo bramek w pole karne. Uderzenie w krótki róg i to mogło zaskoczyć Tobiasza Weinzettela.
yy, Filip Michał
Ale teraz mamy znakomitą okazję przed Błękitnymi. Z ostrego kąta na uderzenie zdecydował się Mateusz Bochnak. Trafił jednak w poziomie drugiej ligi do piłki Adrian Kwiatkowski.
na w boczną
Odegranie do Cywińskiego i poprzeczka! No i jak niewiele zabrakło, ale jeszcze Przemysław Brzeziański walczy w polu karnym, strzela strzał Błażeja Starzyckiego, nie będzie jednak ten gol uznany. Nie to strzelał. Ponownie Kotowicz, piłka trafia pod nogi Mateusza Młynarczyka, rozegranie z Grzegorzem Kotowiczem, pole karne, strzał Szymon Krocz, duże tu było e, zamieszania, ale teraz Stargardzianie będą mieli kolejną okazję ze stałego fragmentu gry na rzut rożny.
w tej akcji
Piłkę wybija bowiem Grzegorz Kotowicz i Michał Cywiński za chwilę ponownie będzie wrzucał piłkę z narożnika boiska. W polu karnym znajduje się pięciu piłkarzy w biało-niebieskich strojach. Głębokie i bramka bezpośrednio z rzutu rożnego. Cóż to za sytuacja? osiemdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Michał Cywiński niczym Kazimierz Dejnas bezpośrednio z rzutu rożnego.
I mamy pierwszą bramkę w dzisiejszym spotkaniu. Bezpośrednio z rzutu pokonuje.
Piłkarze w zielonych strojach wywalczyli ten stały fragment gry.
Teraz widzimy chyba po raz pierwszy w dniu dzisiejszym obrazek taki, że wszyscy zawodnicy w zielonych strojach znajdują się na połowie Błękitnych Stargard. Dośrodkowanie w pole karne, spore zamieszanie, strzał i bramka! I jeden do jednego. Grzegorz Kotowicz znalazł się trzy metry przed stargardzką bramką i z najmniejszej odległości doprowadza do wyrównania. Dośrodkowuje Bartłomiej Mruk, już Michała Cywińskiego nie ma oczywiście na placu gry. Strzał z dystansu Mateusza Bochnaka nie trafia jednak w piłkę i w tym momencie Mateusz Jęda kończy mecz dziewiętnastej kolejki piłkarskiej drugiej ligi.
I to w ostatnich dziesięciu dzisiejszym spotkaniu w ramach dziewiętnastej kolejki drugiej ligi Błękitni Stargard remisują ze Śląskiem dwa Wrocław jeden do jednego.
Ostatecznie Błękitni Stargard remisują z rezerwami Śląska Wrocław jeden do jednego.
A ja jeszcze raz zapraszam trenerów obu drużyn, jak również media w okolice ogrodzenia tunelu przy Starej Trybunie.
Obie bramki padły w ostatnich dziesięciu minutach spotkania.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Słyszymy się szóstego marca, bowiem ponownie rozegrać mecz u siebie.
Błękitnych Stargard na prowadzenie wyprowadził w osiemdziesiątej pierwszej minuty, minucie strzałem bezpośrednim z rzutu rożnego Michał Cywiński, natomiast do wyrównania pięć minut później po zamieszaniu w polu karnym, po rzucie rożnym doprowadził Grzegorz Kotowicz.
Rywalem będzie K K S Kalisz o godzinie trzynastej.
Także obie drużyny podzieliły się dzisiaj punktami, a za tydzień zagrają ponownie szóstego marca. Błękitni Stargard na własnym boisku podejmą drużynę K K S-u Kalisz. To spotkanie rozpocznie się o godzinie trzynastej i serdecznie na nie zapraszam.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy pojedynek, to na pewno szkoda tych straconych dwóch punktów, bo ja uważam, że z przebiegu meczu byliśmy dzisiaj drużyną bardziej zdeterminowaną, bardziej e, okazującą te cechy wolicjonalne. I tutaj przewaga była zdecydowanie po naszej stronie. Uważam, że wyszliśmy bardzo zmotywowani na ten dzisiejszy mecz i te, te pojedynki w obronie wygrywaliśmy dzisiaj. Tak naprawdę w pierwszej połowie zespół ze Śląska absolutnie nie zagroził w jakikolwiek sposób nam. My te fajnie piłki drugie zbieraliśmy, w tych pojedynkach w obronie byliśmy zdecydowani i nieźle to wyglądało. Nic nie wskazywało na to, że jakąkolwiek możemy bramkę dzisiaj stracić. W przerwie powiedzieliśmy sobie, że trzeba uważać na stałe fragmenty gry, bo tutaj w końcówce być może będzie dużo emocji i, i dużo gdzieś chaosu może się wkraść, biorąc pod uwagę też i te boisko. Dlatego no i my strzeliliśmy bramkę ze stałego fragmentu gry po pięknym strzale Michała Cywińskiego, ale i nie ustrzegliśmy się błędu, jeżeli chodzi o nasz defensywny rzut rożny. I tutaj jakby oczekuję od zawodników jeszcze bardziej koncentracji w końcówce.
Ale mimo wszystko trzeba punkt szanować i ja uważam, że będzie lepiej z, z Kaliszem. Były elementy naprawdę w grze, gdzie byłem zadowolony, były momenty grze też, gdzie zdecydowanie dominowaliśmy i przede wszystkim w, w obronie to wyglądało dobrze. Tobiasz Weinzettel fajnie od tyłu to też kierował całym blokiem obronnym i naszą grą obronną. W końcu słyszałem swojego bramkarza na, na boisku i, i blok obronny przez to stawał się od razu aktywniejszy i, i fajnie to w obronie wyglądało. Dlatego na pewno na tym też trzeba budować. Jeżeli chodzi o warunki, no to też nie były warunki łatwe do gry dla jednej i dla drugiej drużyny. Skoro gdzieś w sześćdziesiątej minucie byłem e, powiedzieć, że okej, punkt po, po meczu zero zero, no nie ukrywam, że troszeczkę zawód, jeżeli chodzi o tą bramkę straconą, bo tutaj jeden zero jednak to trzy punkty, a nie, a nie jeden, no ale mimo wszystko e, pracujemy ciężko, intensywnie e, nad tym, żeby w, za tydzień było lepiej.